Rzucam ogłuszający.
No przecież to jest kurde, jaka to jest głupota, Boże! Nie no, te pady to jest patola, no ogłuszając, no stary, no goście odwrócił dziewięćdziesiąt stopni w ciągu pół sekundy.
Ale przecież aim assist nie istnieje, no co ty teraz?
No przecież, stary, no zobacz sobie, jak to jest, jak to jest popsute.
Nie ma czegoś takiego.
Sobie pada i sobie gra.
No.
Jakie to jest popsute na tych ogłuszających.
Chciałem z nim iść, ale...
Ty, dostał skan.
Ale Jaro w tym meczu go dobre plecy robi.
No. Chuj, dawaj. Jeszcze jeden dałem.
Nie ma, nie widzę nic.
Ninja.
Ninja jest i domek.
Kuchnia, kuchnia, kuchnia.
Kuchni. Przy kuchni był.
A jakby tak nozumami pociągnąć. Ale powiem, że e, <laughs> słyszę, że chyba gala przebiła. Wychylam, a to trzech na twardzie już.
No.
Ty.
O, oni za-
Jak tam oceniasz, Pardzi?
O kurwa, Edward i B S.
Rampa na jest.
Jeden?
Jebałem. No, Dla widza.
Nożuję.
Gala czysta.
Pal okno.
Oho, dobrze.
Z ka- kałacha nie możesz, to chociaż z kosy wchodzi. Brawo.
Może być dżungla?
Flashuję ci galę, Flashuję galę, Pewor.
Może być.
Plantuję na galę.
Flashuję go.
Nie no, nie wiem, jeszcze raz.
No.
Flashuję go jeszcze raz.
Kosa, kosa, kosa też musi być.
Nie!
A! Kurde. Nie no.
Lewego mogłeś, Jaro.
O, fuck me. Dobra, rzuć mi tak.
Tego się nie spodziewałem.
Izak, rzuć.
Czekaj, odsunę to. E, I zrobimy taką minę najpierw. Tak jest dobre, nie? I teraz będzie e, z uśmiechem. To jest dobrze? Tak się robi, słuchajcie, tak się robi miniaturki, widzicie. <clears throat> Bo jak się ma takiego cudownego piksela, <laughs> on oczywiście przychodzi tylko mówi sobie, Izak potrzebuje do miniaturki zdjęcie, ja pozuję, Piksel robi, robi screenshoty, jest elegancko.
Przygotujcie się jak trzeba, niedługo ruszamy.
<clears throat>